Czy Football Manager może przewidzieć wyniki spotkań? Z tej strony kanał Przypadkowe Zakłady i przez najbliższe tygodnie sprawdzimy, czy najpopularniejszy symulator trenera piłkarskiego pomoże nam pokonać bukmacherów. Wszystkie mecze dla fanów puścimy za dwa złote na Superbecie, aby pomóc sobie super przewagą. Liga Włoska. Cremonese Sassuolo remis dwa do dwóch. Lecce A C Milan remis jeden do jednego. Bologna remisuje z Como zero do zera. Parma przegrywa u siebie z Atalantą zero do jednego. Napoli wygrywa u siebie z Cagliari jeden do zera. Pisa remisuje u siebie z A S Romą zero do zera. Genua takim samym wynikiem remisuje z Juventusem zero do zera. Torino remisuje jeden do jednego z Fiorentiną. Inter wygrywa dwa do zera u siebie z Udinese. Lazio wygrywa u siebie dwa do zera z Hellas Veroną. Kurs kuponu siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć przecinek siedemdziesiąt cztery. Liga Polska. Arka Gdynia wygrywa u siebie jeden do zera z Wisłą Płock. G K S Katowice wygrywa u siebie dwa do jednego z Radomiakiem. Termalica remisuje u siebie dwa do dwóch z Koroną Kielce. Zagłębie wygrywa u siebie jeden do zera z Piastem Gliwice. Górnik wygrywa u siebie z Motorem Lublin trzy do jednego. Remis w spotkaniu Lecha i Widzewa zero do zera. Jagiellonia przegrywa u siebie z Lechią Gdańsk dwa do jednego. Pogoń remisuje u siebie z Rakowem Częstochowa zero do zera. Cracovia u siebie wygrywa z Legią Warszawa dwa do jednego. Kurs kuponu dwadzieścia jeden tysięcy siedemset trzydzieści dziewięć przecinek osiemdziesiąt cztery. Liga niemiecka. H S V wygrywa u siebie z Sankt Pauli jeden do zera. Lipsk przegrywa u siebie dwa do jednego z Heidenheim. Werder przegrywa u siebie z Bayerem Leverkusen trzy do jednego. Stuttgart wygrywa u siebie jeden do zera Borussią Mönchengladbach. Hoffenheim remisuje u siebie zero do zera z Eintrachtem Frankfurt. Augsburg wygrywa u siebie dwa do zera z Bayernem Monachium. Wolfsburg przegrywa u siebie jeden do dwóch z Mainz. Borussia Dortmund wygrywa dwa do jednego z Unionem Berlin. Köln przegrywa u siebie z Freiburgiem zero do jednego. Kurs kuponu dwadzieścia trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt dwa przecinek siedemdziesiąt. Liga Hiszpańska. Celta Vigo przegrywa u siebie z Betisem trzy do dwóch. Elche przegrywa u siebie z Levante dwa do jednego. Valencia remisuje u siebie z Getafe zero do zera. Alaves przegrywa u siebie z Atletico Madryt trzy do dwóch. Real Sociedad wygrywa na wyjeździe z Oviedo trzy do jednego. Girona remisuje u siebie z Sevillą jeden do jednego. Real Madryt wygrywa u siebie z Mallorką cztery do zera. Celta Vigo wygrywa u siebie z Villarreal dwa do jednego. Betis remisuje u siebie z Athletic Bilbao dwa do dwóch. Espanyol wygrywa u siebie dwa do jednego z Osasuną. Vallecano wygrywa u siebie z Barceloną dwa do jednego. Kurs kuponu siedemdziesiąt tysięcy dwieście dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Liga Francuska. Lens remisuje u siebie jeden do jednego z Brest. Lorient przegrywa u siebie z Lille dwa do jednego. Auxerre wygrywa na wyjeździe z Nantes trzy do dwóch. P S G wygrywa na wyjeździe jeden do zera z Toulouse. Rennes wygrywa jeden do zera na wyjeździe z Angers. Strasbourg wygrywa dwa do jednego na wyjeździe z Monaco. Paris F C wygrywa u siebie trzy do jednego z Metz. Le Havre przegrywa u siebie z Niceą dwa do jednego. Olympique Lyon remisuje z Olympique Marsylia jeden do jednego. Kurs kuponu pięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć przecinek dziewiętnaście. Liga Angielska. Chelsea remisuje u siebie z Fulham jeden do jednego. Manchester United przegrywa u siebie z Burnley dwa do jednego. Sunderland wygrywa u siebie dwa do jednego z Brentfordem. Tottenham wygrywa u siebie trzy do zera z Bournemouth. Everton wygrywa na wyjeździe dwa do zera z Wolves. Newcastle wygrywa jeden do zera z Leeds. Manchester City wygrywa na wyjeździe z Brightonem dwa do jednego. West Ham na wyjeździe wygrywa jeden do zera z Nottingham. Arsenal wygrywa na wyjeździe dwa do zera z Liverpoolem. Aston Villa wygrywa u siebie jeden do zera z Crystal Palace. Kurs kuponu sześćdziesiąt osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem przecinek trzydzieści. I mamy dla Was jeszcze jeden kupon bonusowy, który możecie znaleźć na naszych innych social mediach. Linki do nich w opisie. Zostaw proszę łapkę w górę na szczęście, suba, aby nie przegapić innych promocji z innych lig i daj nam w komentarzu znać, czy próbujesz z nami pokonać buka.